Część druga naszej lekcji. Mam nadzieję, że troszkę odpoczęliście. Poznaliśmy wzór. C P równa się M, masa substancji przez masę roztworu razy sto procent. Wszystko fajnie, jeżeli w zadaniach będziemy musieli tylko i wyłącznie zawsze liczyć stężenie procentowe. A co jeżeli w naszym zadaniu będziemy musieli na przykład obliczyć masę roztworu? Ona będzie naszą niewiadomą. Będziemy znali stężenie procentowe, powiedzmy będzie miało dwadzieścia procent. Będziemy znali masę substancji dziesięć gram, a nie będziemy znali masy roztworu. Musimy nauczyć się, jak przekształcać wzory. Ja Wam tutaj to napisałam, ten sam wzór, ale zamiast mnożyć razy sto procent, dałam już do licznika te sto procent. Dopisałam od razu przy masie substancji. Więc przypominam, jak przekształcamy wzory. Jeszcze raz go sobie tutaj napiszę, żebyście widzieli każdy mój krok po kolei. Pozbywamy się najpierw tej liczby, którą mamy w mianowniku, czyli muszę wszystko pomnożyć razy M R. Ta kreska oznacza obustronnie, czyli lewą stronę i prawą stronę. Czyli będę miała C P razy M R <coughs> jest równe i po tej stronie moje M R z licznika i mianownika mi się skróci, więc zostaje mi tylko M S razy sto procent. Żeby obliczyć M R, przeszkadza mi tutaj stężenie procentowe. Tu jest mnożenie, czyli muszę teraz wykonać działanie odwrotne, czyli dzielę przez C P. I zobaczcie, C P razy M R przez C P, skróci mi się C P, zostaje mi tylko M R. Może ja Wam to pokażę, byście wiedzieli, co przez C P. Zobaczcie, to mi się skraca. Jest równe M S razy sto procent przez C P. Czyli masa roztworu, jeżeli będziemy musieli ją liczyć, wynosi M S razy sto procent przez C P. Jest to ważny wzór. Mam tu jakiś kolor tutaj. O, podkreślę. Czyli jest to wzór na masę roztworu, przekształcony. Więc już wiemy, jak wzór obliczyć masę roztworu. No to teraz jeszcze się musimy dowiedzieć, jak obliczyć masę substancji. To samo. Znowu napisałam sobie wzór. sto procent zapisałam sobie w liczniku i zaczynam. Przeszkadza mi moje M R, które jest w mianowniku, więc wszystko obustronnie mnożę razy M R. W tym momencie sobie uproszczę sobie po tej stronie M R i mam C P razy M R jest równe M S razy sto procent. Przy M S przeszkadza mi sto procent, więc muszę wykonać dzielenie. Dzielę przez sto procent.
Ob- kreska oznacza obustronnie, czyli tutaj będzie C P razy M R przez sto procent jest równe M S razy sto procent dzielone przez sto procent. Zobaczcie, procenty mi się upraszczają i zostanie mi tylko M S. Czyli C P razy M R przez sto procent jest równe M S. Jest to wzór na masę substancji. Wy wolicie, jak jest zapisane w ten sposób, mogę poprawić, C P razy M R przez sto procent. Czyli poznaliśmy wzór, jak przekształcić wzór, na, żeby obliczyć masę roztworu i jak przekształcić wzór, aby obliczyć masę substancji. Więc potrafimy przekształcać wzory. To teraz nasza kolejna rzecz, którą musimy się nauczyć, wykonywać zadania. Ale zanim przejdziemy do zadań, chciałabym teraz, jak już przepiszecie sobie to do zeszytu, żebyście sobie wzięli pustą kartkę. Na przykład tutaj mam pustą kartkę. Z pamięci napisali sobie wzór na stężenie procentowe. Tak? Wypisali sobie wzór i spróbowali sami obliczyć, przekształcić wzór i obliczyć masę roztworu i przekształcić wzór i obliczyć sobie masę substancji. Popróbujcie na brudno. Jak wszystko Wam się uda, już będziecie umieli, to widzimy się na trzecim filmiku z naszej dzisiejszej lekcji.